No słuchaj, jakby ja pierwsza co tobie się dowiedziałem, jak przeczytałem, że dwóch youtuberów groziło sąsiadowi nożem, więc e, wtedy <laughs> pierwszy raz się zderzyłem.
No. Okej. Gorsze jest to, że to jest nieprawda.
No wiem, że ty powiedziałeś, że to nieprawda i tak dalej, i tak dalej. Widziałem, że z tego tłumaczyłeś.
Ja zostałem, ja, tak jak mówię, ja zresztą w sądzie to powiedziałem. My graliśmy w Lola, było głośno, sąsiad nam wyłączył korki, była awantura na klatce schodowej, no ale wiadomo, żeby podciągnąć to pod coś fajnego, no to jak poszedł złożyć zawiadomienie na policję i potem czy tam do prokuratury, no to fajnie, jak się pojawia nóż i jak żona ma depresję, bo to po prostu fajnie w sądzie brzmi. No i tyle, jakby, ale jakby whatever, dostałem grzywnę, dostałem grzywnę, jest mi to obojętne, trochę mnie to boli pod tym względem, że ktokolwiek mówi, że komuś nożem groziłem, bo mój ojciec zginął od uderzenia nożem, więc ja bym nie wykierował w niczyim kierunku nigdy noża.
Tak.
To mnie tak delikatnie denerwuje, że ktoś mówi, że z nożem latałem po klatce schodowej i, i mu groziłem. No, ale życie nie zawsze jest sprawiedliwe i myślę, że w...
Życie bywa, znaczy dość często jest niesprawiedliwe.